Siema. No zapraszam, witam cię, panie, w moim sklepie. Za próg śmiało przechodź. Nie krępuj się, nie bój się. Wszystko jest gites. No i porozglądaj się tutaj, powiedz mi. Coś ci może w oko wpadło? Ja ci wpadłem w oko, kur. <laughs> Weź mi tutaj, bracie, nie wyjeżdżaj z takimi. Chcesz się bić? Patrz, jakie mam siniory. Niby mam żonobijkę. Kobiet nie biję. To kobiety mnie biją. I mnie się to podoba. Ale dobra. Dosyć o moich fetyszach. Ale no i co? Co tutaj powiesz ciekawego? Coś przyciągnęło twoją uwagę? No, za złotówkę wszystko jest tutaj. No co mnie już... Myślisz, że kłamie? Czemu miałbym kłamać? No wszystko za złotówkę jest. Tak zawsze było. To jest dziada pradziada. Sklep jest. No i co my to, że inflacja jest? Choćby była taka inflacja, że chleb będzie milion złotych kosztować, tutaj będzie zawsze wszystko za jednego pierdzielonego złocisza z polskiego. Więc nawet mnie nie denerwuj, bo inaczej być nie może. Dobra, słuchaj, za złotówkę co mogę zaproponować? No na przykład retainer. Proszę ciebie, no nie wiesz, co to jest retainer. No to jest taki aparat nowoczesny na zęby. Zakładasz, zęby się prostują normalnie u ortodonty. Miałbyś za 1000 złotych, a tutaj za złotówkę. Bo używany, ja nosiłem przez 10 lat. Tutaj chyba te zarazki się wżarły już na zawsze. Obrzydliwe, ale nie pomogło. No może nie do końca, no ale te ósemki to ja miałem poziomo, a teraz równo prosto. Tutaj mi tylko jedynkę chce się ewakuować, tak poza tym wszystko graj buczy. No co? Dobrze wyglądam. Może wyglądam trochę jak Bow w alternatywnej rzeczywistości, w której nie nagrywa ASMR, tylko jest właśnie mafiozą włoskim, a który sprzedaje rzeczy za złotówkę z importu. Nieważne. No, no hate to anyone. Kocham Bow, kocham Bow, kocham wszystkich twórców ASMR. Jezu, nie kancelujcie mnie, błagam. O, kocie, kocie uszy. Proszę. To są prawdziwe kocie uszy po moim kocie Mruczku. No, który zdechnął niestety. No, zamiast mu podać mleko, to mu raz Malibu pierdolnąłem drinka przypadkiem. A ja sam wypiłem mleko, pomyliłem, że tak powiem, trunki.
Dopiero się po 10 godzinach skapnąłem, że to Malibu coś słabo kopie. No i że mój kot leży jakiś taki powykrzywiony z wąsami do góry. No i proszę, uszy mu odciąłem i taką fajną zabawkę zrobiłem, prawda? Właśnie czasem jak mi żona bije, to lubię nosić takie kocie uszy i ona wtedy jest moim masterem, a ja jestem taki miał, miał. No, nieważne. To może zaproponuję w takim razie takie oto piórka. To też właśnie, jak kiedyś byłem w Wenecji, to sobie zakupiłem. <clears throat> A to wtedy były szalone czasy. Też do jakiegoś roleplayu można użyć. Jakkolwiek byś chciał to wykorzystać, prawda? O, proszę, figurka Jezusa. Proszę bardzo, można się modlić do tego. To jest Jezus w ogrodzie oliwnym. Z koroną cierniową. Tylko taką bardziej zaawansowaną. Tak, ja jestem chrześcijański, dlatego mam dużo takich Jezusów w domu. Co mogę zaproponować? O, proszę bardzo. Takie mieszadło fajne do jajek. Albo właśnie jako masażer też. Jako masażer można fajnie użyć. No, jak się wkurwię na przykład tutaj na tę młodzież, która czasem na parkingu pije i ćpa. No to czasem na niej nakrzyczę, potem taki wkurzony chodzę. To wtedy se to cioram se po głowie. I od razu, o jak przyjemnie się robi, od razu się skóra, że tak powiem, ta napięta skóra ze stresu od razu się rozkurcza i rozluźnia. Weź se spróbuj. Fajnie drapie, nie jak smyra, kurwa. Porządnie. Bardzo przyjemne uczucie, ja też bardzo lubię. Za złotówkę, a jak żeby inaczej. Jeśli dziada pradziada tak było. Następna rzecz. Proszę. Co to jest? Lakier samochodowy, taka mini próbka. Żeby sobie na karoserię dać i zobaczyć, jak to by pasowało. Czy chcielibyśmy na samochodzie tego typu kolor? Proszę bardzo, za złotówkę piękna czerń obsydianowa. Odcień mrok nietoperza. I dobrze, dalej, co mamy dalej?
Proszę bardzo. To jest ładowarka do wszystkiego. Telefon naładuje, komputer naładuje. Ostatnio mi nawet toster przenośny załadowało. To jest ładowarka do wszystkiego. Proszę bardzo, za złotówkę wszystko naładuje. Akumulator w samochodzie, wszystko. Wszystko naładuje. Suszarka padnie, naładuje. Golarka padnie, naładuje. Wszystko naładuje za złotówkę. No, mogę też zaproponować. Przepraszam, przepraszam. Taką fajną zabawkę dla psa i dla dzieci. Masz psa, masz dzieci. Okej. No to w takim razie fajna piłeczka. Jak się nią dupnie, to wtedy ona zaczyna się mienić kolorami propagandy LGBT. Przepraszam bardzo za... Czasem właśnie on tak pi, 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 piszczy bez powodu. Proszę bardzo, bardzo fajna. Można też wykorzystać do masażu okolic bikini. Bardzo przyjemna. A mogę nawet to w zestawie z tym, za złoty 50 będzie razem, będzie rabat. Bardzo będzie fajnie. Też mogę zaproponować taki termometr do indyka na właśnie na święto dziękczynienia, żeby dać to do indyka, żeby kontrolować temperaturę indyka, żeby indyk na święto dziękczynienia był w temperaturze no takiej odpowiedniej do spożycia. Za złotówkę właśnie razem z etui, tym oto etui, które trzymam w ręce. Następna rzecz, jaką mogę zaproponować, to jest właśnie zestaw farbek dla dzieci. Mogę dorzucić nawet pędzla sklej biznę. Dziękuję. Przepraszam, właśnie ten termometr czasem się załącza sam. Taki jest bardzo atencyjny niestety, ale da się przyzwyczaić. Proszę bardzo, fajnie. Kolorki od razu schodzą na pędzel, nawet nie trzeba nawilżać wodą. Bo to są właśnie takie specjalne farbki hydroadaptacyjne i one właśnie mają w sobie wsiąkniętą już wodę. Dokładnie.
Mogę też zaproponować napój Tymbark miętowy. Limitowana edycja. Bezwzględny dla tłuszczu. Właśnie to jest dobre na odchudzanie. Ja się wczoraj napiłem tego, a tłuszcz normalnie mi się z brzucha odkleił i wypłynął. Dosyć drastyczne to było, ale pozbyłem się tłuszczu od razu. Bez namaczania. Bez namaczania. Bo jakoś tego tymbarka zawsze namaczam, a tego właśnie akurat nie trzeba. To jest biodegradowalna formuła i ekstra siła mycia. Dobre to jest. Napój prawdziwych mężczyzn. Co mogę zaproponować jeszcze? Kurde, no nie. Nie mogę tak cię odpuścić jakby z niczym. No to mamy też pendrive'a 10 gigabajtów. Najwięcej na rynku. Dlatego za złotówkę, bo wcześniej tam była na nim przechowywana nielegalna i nie chciałem tego słowa mówić. No ale już jest jakby pendrive wyczyszczony, nic na nim nie ma i można go swobodnie używać. Wszystko jest git majonez. No i co mogę jeszcze zaproponować? No a cię proszę. O, proszę bardzo. Mogę zaproponować mojego wiernego towarzysza. Wszystko zrobi dla ciebie, to jest twój prywatny asystent. Przyniesie gazetę, odkurzy nawet. Naczynia zmywa. Sra tam, gdzie mu każesz. Jak mu rozkażesz na swoją twarz, to to zrobi. Jakie masz fetysze, on spełni. Za złotówkę. Czyli co bierzesz? Dobrze. Czyli bierzesz to. Dobrze. I bierzesz też to. Dobrze. To będzie 2 złote łącznie. Proszę przyłożyć kartę do sprzętu mojego. Dobrze. Zapakować. Nie. No to do widzenia.